Na pewno doskonale wiesz, że w Twoim brzuchu mieści się drugi mózg. Naukowcy dowiedli, że ten obszar jest tak intensywnie unerwiony, że impulsy nerwowe, impulsy elektryczne przechodzą tam i sieć informacji jest niezwykle, niewyobrażalnie wręcz wielka i szybka. W związku z tym nie dziwi nas już, że kiedy dana sytuacja nas stresuje, to pojawia się zacisk w brzuchu i emocje odkładają się właśnie w tym miejscu. Czujemy, że to jest pierwszy rodzaj blokady emocjonalnej, jaką możemy przeżywać. Oczywiście nie jedyny. W tym cyklu będziemy poruszać punkty, które są niezwykle reaktywne na stres. Będziemy je łagodnie rozszerzać, otwierać, dodawać im przestrzeni, dodawać im miękkości. Namaste. Witaj. Mam na imię Ola, a w sieci jestem Twoim instruktorem jogi. Praktykuję od ponad piętnastu lat. Uczę o jodze, mówiąc o niej prosto i ciekawie. Niezwykle interesuje mnie case study moich uczniów i bardzo lubię rozwiązywać problemy, które pojawiają się na macie. Lubię rozwiązywać te supły gordyjskie i sprawiać, że na macie masz takie aha, okej, już rozumiem, już wiem, jak to działa. Zapraszam Cię do wspólnej praktyki. Dzisiaj zajmiemy się obszarem brzucha. Trochę w tej przestrzeni podziałamy. Do tej praktyki przyda Ci się wałek oraz koc pod głowę plus pasek do jogi. Możesz oczywiście wykorzystać zamiast wałka koce, którymi dysponujesz w domu, kołdrę zrolowaną, wszystko to, co odda kształt tych akcesoriów, na których za chwilę się położymy. Możesz zrezygnować z paska, ale on jest bardzo fajną opcją, która sprawia, że nasz układ nóg jest bardziej zwarty, najbardziej esencjonalny. Usiądź wygodnie, plecami do wałka i połącz podeszwy stóp w Baddha Konasanie. Zrób duże oko paska i przejdź przez nie głową, barkami, aż do linii bioder. Nieznacznie ściągnij pasek, żeby to oko się zmniejszyło, żeby nie miało szansy wysuwać się poza Twoje kolana na zewnątrz. I załóż oko paska pod zewnętrzne krawędzie stóp. Dociągnij. Teraz porządnie się dociągnij.
I przesuń pasek z lędźwi, gdzie bardzo często się zatrzymuje i blokuje, w dół na kość krzyżową. Upewnij się jeszcze raz, że pasek przechodzi przez krzyż, wewnętrzne pachwiny, zewnętrzne krawędzie stóp, a metalowa sprzączka nie uciska Twojego ciała, a znajduje się gdzieś pomiędzy. Teraz podwiń górne pośladki do dolnych pośladków i powoli krąg po kręgu zacznij układać się na macie, podpierając głowę na kocu. Jak widzisz, ja rezygnuję z gumki, nie chcę, żeby mnie cokolwiek przecinało i <clears throat> powodowało, że też moja głowa się w jakiś sposób skręca albo szyja czuje się niekomfortowo, więc to też jest taki moment, taki czas, w którym możesz zrezygnować z gumki do włosów. Jeszcze raz przesuń górne pośladki w stronę pięt. Niech kolce biodrowe przesuną się w górę w stronę mostka. Chwyć się dłońmi za boki maty i podkręć barki, przesuwając mięsień kapturowy pleców w dół w stronę pośladków. Upewnij się, że miednica jest podwinięta i że brzuch miękko opada w dół na kręgosłup. Rozluźnij się w tej pozycji i opadnij w dół. Jeśli czujesz, że przestrzeń pachwin jest takim obszarem do rozpracowania, to możesz pozostawać tak jak ja w tej chwili bez pomocy pod nogami. Natomiast jeżeli jesteś w trakcie menstruacji, jeżeli jesteś panią w ciąży, jeżeli czujesz, że to rozciąganie przywodzicieli, pachwin, dołu brzucha jest niezwykle intensywne i nie do końca mm, panujesz nad tym, masz nad tym kontrolę, to możesz wykorzystać rulony pod zewnętrznymi krawędziami ud, które będą wspierać Cię w pozycji. Przez chwilę obserwuj, co dzieje się w obszarze pachwin, przywodzicieli wewnętrznych ud, jak również w dole brzucha. Czy te miejsca teraz nabierają szerokości, ale też łagodnej wklęsłości, miękkości. Jeśli masz ochotę bardziej przeciągnąć się w tej pozycji, to unieś ręce w górę, chwyć za przeciwległe łokcie i przenieś ręce do tyłu za głowę.
Akcja rąk do tyłu za głowę będzie intensyfikować również wydłużenie wzdłuż osi kręgosłupa, czyli rozciąganie tej przedniej płaszczyzny brzucha. Zakładając, że brzuch ze względu na emocje, napięcie i stres zamyka się, zaciska i kuli do wewnątrz, to chcąc łagodnie pootwierać ten obszar, wprowadzamy tam szerokość i nasza Baddha Konasana, nasz układ nóg jest właśnie tym akcentem wprowadzenia szerokości, jak i długość do przestrzeni brzucha. I przeniesienie rąk będzie nam w tym pomagać. Oczywiście pamiętaj, że Baddha Konasana, w szczególności jeżeli doświadczasz długofalowego i długotrwałego stresu, powinna być praktykowana stopniowo, najpierw z podparciem pod nogami, później ewentualnie bez podparcia, a następnie z przeniesieniem rąk za głowę. Nie musisz od razu rzucać się na głęboką wodę, tylko bardzo miękko, bardzo delikatnie poruszać struktury Twojego ciała, aby się otworzyły, rozciągnęły, aby doświadczyły oddechu. Wyciągnijmy ręce do tyłu za głowę, prostując łokcie, sięgnijmy daleko w tył, po czym zamieńmy splot łokci na przeciwny. I jeszcze chwilę pozostajmy w Supta Baddha Konasanie. W takim wariancie najprostszym, bez przenoszenia rąk za głowę, z rulonami pod nogami, ta opcja może być bardzo, bardzo przyjemna i regeneracyjna i odświeżająca na przykład po długim, wyczerpującym dniu pracy. W Supta Baddha Konasanie możesz pozostawać pięć, siedem, dziesięć minut, w zależności od tego, na ile czuje się Twoje ciało. Zróbmy razem jeszcze trzy oddechy i powoli wraz z kolejnym wydechem wróćmy rękami wzdłuż boków ciała na matę. Rozluźnijmy ręce, wspierając się na dłoniach, broda do mostka. Podnieśmy się do góry i powoli wyplączmy z paska, luzując go.
I prostując nogi do przodu. Modyfikacja. Możesz wykorzystać dwa koce, tak jakie masz pod ręką, które zrolujesz sobie w ruloniki i ta wysokość rulona będzie uzależniona od tego, jak wysoko są Twoje nogi ponad ziemią, bądź jak nisko. Nie chcemy rulonem podbijać nóg do góry, chcemy je tylko podeprzeć dla wygody i rozluźnienia pachwin. Dlatego pokazując to najpierw od tej strony, układam koc głęboko. Zobaczcie, że nie pod kolanem, tylko głęboko pod zewnętrzną krawędzią kości udowej. Tak naprawdę dla siebie mogłabym mieć nawet złożony koc na pół i miękką, równą krawędzią podeprzeć się. Pamiętaj, że możesz mieć też duży rulon, jeśli noga znajduje się wysoko ponad matą. Okay. Symetryczne rulony po obu stronach. I w ten sam sposób kładę się. Kolejna pozycja to Baddha Konasana w ułożeniu siedzącym. Przy czym zwróć uwagę, że będziemy wykorzystywać krzesło i dwa koce do podparcia. Mój koc, ze względu na to, że jest to krzesło jogiczne i on ma no, taką specyficzną przestrzeń pod sobą, ułożyłam do środka. Chodzi mi o to, żeby ten pas, na którym siedzę, złożony na pół, był dość wąski. Oczywiście, jeśli potrzebujesz złożyć koc na przykład na trzy części, to to też będzie jak najbardziej dobra opcja, tak aby siedzieć wyżej. Natomiast zwróć uwagę, czy wtedy nie potrzeba więcej pod plecy na siedzisko krzesła. Więc ja wracam do mojego ułożenia na pół i do wsunięcia koca pod spód, tak żeby ten niewielki skrawek koca wystawał i służył mi za podparcie pod pośladkami. To ten drugi koc ma za zadanie podpierać za chwilę przestrzeń łopatek i na nim będziemy się delikatnie odchylać, otwierać i wyginać do tyłu. Zaczynamy.
Dandasana, nogi proste. Baddha Konasana, podeszwy stóp połączone. Podpieram się na dłoniach i jeszcze wycofuję pośladki do tyłu, tak jakbym je chciała minimalnie sobie wsunąć pod um, krzesełko. Zsuwam ten koc, żeby on mi zawijał się na siedzisku krzesła. O, i opieram się wygodnie. Więc zwróć uwagę, że teraz kość krzyżowa i kość łonowa są równoległe względem siebie, a prostopadłe do podłogi. I że od podstawy kręgosłupa wyciągam się do góry i na to będę nakładała ruch otwierania się za chwileczkę na krześle. Na razie połóż wygodnie dłonie na udach, na kolanach. Dociśnij do siebie podeszwy stóp, kości pięt, nasady palców. Niech wewnętrzne uda wydłużą się od pachwin w stronę kolan. Niech uda zrotują się od wewnątrz na zewnątrz, łydki od wewnątrz na zewnątrz. I powoli złap za boki krzesełka, tak jak sięgasz. Popraw sobie koc na łopatkach, żeby tam Ci nic nie uciskało. Broda lekko do mostka. Ten pierwszy ruch to jest taki ruch pochylenia się. Nasadzam łopatki, w moim przypadku dolne łopatki, tak czuję, że ten obszar jest dobrze podparty na krzesło. Chwytam za boki krzesełka i z wdechem prostuję się. I delikatnie otwieram, odchylam do tyłu. Łokciami zaciskam siedzisko krzesełka. Otwieram pachy w górę, unoszę mostek w górę. Lekko unoszę brodę. Trzy głębokie wdechy, wydechy. I bonus. Połącz dłonie na mostku. Powoli zacznij przenosić ponad głową do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. I złap za górę krzesełka. Zawij zewnętrzne łokcie do wewnętrznych. I jeszcze się otwórz. I jeszcze jeden głęboki wdech, wydech.
Broda do mostka i powoli wróć rękami wzdłuż boków ciała. Palec wskazujący środkowy oraz kciuk chwytają za duże paluchy. I wyprostuj się, możesz się oderwać od krzesła. Użyj chwytu ręka, noga, noga, ręka, aby wyciągnąć się ku górze w Baddha Konasanie. Z wydechem powoli rozluźnij. Ten sam wariant możemy praktykować w Upavistha Konasana. Zwróć uwagę, aby ułożyć koc, który jest pod siedziskiem krzesła, tą trójkątną stroną, tym trójkątnym rogiem równym, miękkim do przodu, tak żeby podpierał nasze pośladki. Zaczynam od Baddha Konasany i powoli prostuję prawą, lewą nogę w bok. Tak. I jeszcze wracam do krzesła. Jeśli czujesz, że zsunęłaś, zsunąłeś się, to trzeba jeszcze raz wycofać pośladki. Nie możemy być odchyleni, tacy spadający w dół, tylko chcemy się teraz znowu wygodnie podeprzeć łopatkami na krawędzi koca, złapać za boki krzesełka i z wdechem unieść do góry. Nogi aktywne, palce stóp szerokie, rzepki kolanowe podciągnięte, mięśnie ud napięte. Przodół zrzutowany do wewnątrz, zewnętrzne biodra w dół, kolce biodrowe w górę, kość łonowa w górę i kładę się wygodnie na siedzisku krzesełka. Trzy oddechy, łokcie zaciskają siedzisko od prawej i lewej strony. Dwa oddechy. Jeden oddech, wznoszę całą ścianę brzucha do góry. Rozszerzam ją i wydłużam. Jeśli masz siłę, dłonie na mostek, ponad głową i sięgam. I jest. Do wysokiego oparcia krzesełka. Zabieram zewnętrzne łokcie do wewnętrznych i z rękami wyciągam się. Ważne, żeby Twoje łokcie nie rozpadały się na boki. One muszą być zbliżone do siebie. Chrońmy środkowe pachy, chrońmy węzły chłonne. No i teraz zewnętrzne biodra w dół, tył ud mocno w dół, z kości łonowej w górę. I ostatni głęboki wdech, wydech. Wdech, powrót do centrum.
Możesz się lekko odsunąć od krzesełka plecami, wyprostować. I połącz nogi do dandasany. I ostatnia pozycja wydłużająca, rozszerzająca, otwierająca przestrzeń, przestrzeń brzucha to Setubandha. I teraz siadam na końcóweczce wałka, podwijam miednicę, powoli, krąg po kręgu układam się na wałku. Chwytam dłońmi za boki maty, stopami będę do tego wałka podchodzić i zsuwam się w taki sposób, aby wałek zabierał mój mięsień kapturowy pleców w dół w stronę pośladków, a przód klatki piersiowej, szczyt mostka, obojczyki otwierały się i rozszerzały. I w ten sposób zjeżdżam sobie barkami w dół. To ważne, żebyś czuła, żebyś czuł, że barki mają kontakt z ziemią. Jeżeli odczuwasz jakikolwiek dyskomfort w lędźwiach, możesz zostawić nogi zgięte w kolanach. Wtedy nie będzie takiego dużego um, działania na przestrzeń brzucha. Zobaczysz, co się będzie wydarzało, kiedy wyprostujemy nogi. Ale dbasz o ten punkt, który najbardziej tak daje o sobie znać, więc jeżeli są to lędźwie, to proszę zaopiekuj się nimi. A jeżeli nic się nie dzieje, to wyprostuj nogi do przodu, wepchnij pięty, wydłuż tyły nóg, wyciągnij nogi z bioder i zewnętrznymi krawędziami stóp rozerwij pasek. Teraz poczuj, jak wyciągnięcie nóg pociągnęło ścianę brzucha, jak przyjemnie ona się teraz wydłuża i otwiera. Spokojnie pozostań dziesięć głębokich wdechów, wydechów w tej pozycji. Barki w dół, klatka piersiowa otwiera się, rozszerza, nogi wyciągnięte z bioder, ściana brzucha rozciąga się i wydłuża. Nogi nie pozostają pasywne, nogi cały czas rozrywają pasek, zewnętrzne uda rotują się do wewnętrznych ud, zewnętrzne biodra spoglądają w górę. Nie pozwalamy, aby nogi rozpadały się pasywnie na boki. Jeszcze trzy oddechy.
I na chwilę możesz wysunąć nogi z paska, wejść stopami na wałek, połączyć stopy podeszwami razem i zaprosić ponownie Baddha Konasanę do swojej pozycji. Zobacz, jak teraz doświadczasz tego wydłużenia i rozszerzenia, otwarcia pachwin, przywodzicieli dołu brzucha. Spokojny wdech, spokojny wydech. I powoli możesz połączyć kolana razem. Aby wyjść, zsuwasz się do tyłu, tak aby Twoje pośladki opadły w dół na ziemię i dopiero przetaczasz się na prawy bok, a głowa podnosi się do góry. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Twój brzuch poczuł przestrzeń, wydłużenie, rozszerzenie i udało Ci się wspólnie ze mną, razem na macie, trochę tę przestrzeń pomasować, powydłużać, porozciągać i puścić, rozpuścić z niej wszelkiego rodzaju napięcia, stresy i emocje. Dziękuję bardzo. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, to poślij go dalej w świat, podziel się, udostępnij. Zaproś znajomych do obserwowania. Zaobserwuj mój kanał. Do zobaczenia w następnej lekcji.